Ok, witam się z Wami serdecznie na drugim dniu drapania takich jakby vlogmasów, jeżeli chodzi o drugiego grudnia. I teraz tak, mam kalendarze, ale ja nie chciałam całej paczki, tylko chciałam tak, żeby z różnych punktów brać, więc y, nikt inny nie miał dwójki czystej, więc mam od dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, więc sobie zdrapiemy dzisiaj kalendarz z numerem dwadzieścia. Jak znajdę tamte dwójkę, trójkę i tak dalej, to będziemy drapać w inne dni, więc sobie to zdrapiemy, ale to sobie może zdrapiemy na samym końcu. I teraz tak, mam tutaj siedem kopert, gdzie są y, zdrapki różne, różne, różniaste w zależności, bo to może być za dziesięć złotych, za piętnaście złotych. To, co tam znalazłam, to tam włożyłam do, do kopert, więc sobie wylosujemy jakąś kopertę, którą, z której zdrapki wyciągniemy i będziemy drapać. Dzisiaj drapię sama, więc zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Ok, dobra, może ta koperta, te odkładamy na następny raz i zobaczymy, co tutaj jest w tej kopercie, bo tak naprawdę nie pamiętam, co wkładałam, ale zobaczymy. Ok, ok, czekajcie. Ma krzyżówka i a, owocki. Dobra, zacznijmy od tej krzyżówki, która jest już poddrapana, już jest przygotowana, zostały cztery literki, a później owocki, na końcu kalendarz i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już was, już Was przybliżam. Ok. Dobra. Yy, nic nie mamy, żadnego słówka. A nie mamy. W tej pomarańczowej mamy jedno słówko paw. I całe tyle. A w bonusie mamy Hektor, więc zobaczymy, jeszcze nam brakuje dwie literki. Może coś z tego wyjdzie. Zaraz zobaczymy, więc lecimy. Mamy tu N. N. Więc lecimy i szukamy. Czy coś wydrapiemy? Oby. <laughs> Oby, ale zobaczymy. O, mamy pierwsze słówko, dobra. To plus. Niebieskie jedno słówko. No, E. I tak już nam brakuje tak mało. Zobaczymy, co w różowej. N.
N, O, mamy też pierwsze słówko, ale no płacą od trzech, więc, więc <laughs> nam jeszcze dwa brakuje. W każdej nam brakuje po dwa słówka. No to ciekawie może być. Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. N nie ma. I w ostatniej, w pomarańczowej nos. Y, N, N, N. Coś tu słabo to. O dobra, mamy drugie słówko Ateny, czyli jesteśmy bliżej zwycięstwa, ale chyba tyle. Więc lecimy z kolejną i to jest M. Co to już od Hektora nas jesteśmy trochę dalej od tego bonusa. M. M. W ogóle dawajcie znać, jakie, czy drapiecie, jakie wam, jakie macie sukcesy w drapaniu, bo jesteśmy ciekawi. Malawi, tu nie utworzyło się słówko. M, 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 M. I ostatnia krzyżówka M. No, przydałoby się E, R. No, zobaczymy, co nam da ta krzyżówka. O, mamy, dobra, dobra, mamy trzecie słówko, czyli już na pewno jest, jest zwrot. Uff. <laughs> Wbrew pozorom się ucieszyłam. Dobra, jeszcze mamy dwie literki, ale już mamy zwrot na pewno. R. R. Fajnie. Ładnie to brzmi. Mamy Hektor. Od razu to zdrapię. Już brakuje nam tylko K. Szansa jest. Do końca jest zawsze szansa. Mamy drugie słówko w niebieskiej. Bawaria. R. R, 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 R. Chyba tyle. To lecimy dalej z Krzela w różowej. Ale czy coś to nam da? Zaraz zobaczymy. Lecimy. Jeszcze przypominam Wam, że naprawdę możecie sobie przyspieszyć to w ogóle ten cały filmik, który tam dodajemy. Zawsze możecie sobie przyspieszyć na, chyba tam jest półtora czy dwa. No w każdym razie można zawsze sobie przyspieszyć, bo To drapanie czasami bywa nudne, jeżeli jest się tak jak szuka. Uuu, uuu, czwarte, słowo, czwarte słowo. Wow, Emir. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno. Ale zawsze możecie, pamiętajcie, że możecie sobie przyspieszyć, bo po prostu czasami to schodzi dłużej, a wiem, że są osoby, które wolą, żeby było szybciej, więc polecam przyspieszenie. Ostatnie, ostatnia literka G, czyli tak. Nie mamy wprawdzie bonusa, ale sprawdzimy i tak, i tak, ile by byłoby w bonusie. I mamy teraz G. Czy coś to nam da? G, nie. W różowej, czyli w niebieskiej nadal zostajemy, mamy dwa słowa. Różowa, G. Mamy, dobra, w różowej mamy drugie słowo, ale nic nam to więcej nie da. A w pomarańczowej, czy będzie jeszcze jakieś słowo? No, o, aha, tutaj nie, o patrz. Nie zdrapałam N, ale to i tak nam nic nie da, bo nie mamy S. I G, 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 G. Dobra, nic nam to nie daje. I mamy Emir, Ateny, Emu i Paw. Więc zaraz zobaczymy. P, A, W. Dobra, sprawdzimy Paw, Emu. Paw jest M, M, U. Ateny, A, T, N, gdzie jest Y, Y? I Emir, M, I, R. Dobra, powinno być cztery. To sprawdzimy ten mnożnik. Mnożnik to jest pewnie razy jeden, ok. I ile by było w bonusie? Wow! Wow! pięć tysięcy. Uch, piękne. To już na bogato. <laughs> Dobra, i kontrolne to powinny być M. Nawet nie znam kontrolnych tak naprawdę. Taka jestem. A nie, sorry, to jest E. Aha, dobra, E. Jakby E, nie M. Okej. <laughs> Okej. Czyli E. Mamy, czyli tak naprawdę mamy raz, dwa, trzy, cztery słówka. Cztery słowa to jest dwadzieścia złotych. Fajnie. dwadzieścia złotych. Dobra, lecimy z tą owocową eksplozją. Zobaczymy, ile tutaj wydrapię. Lecimy. Mamy już brzoskwinię, truskawkę, ananas, jabłko. Lecimy z kolejnymi dwoma. Czyli mamy gruszkę i banan.
Dobra, będę teraz uważnie patrzeć. Gruszka. Dwie na górze. Gruszka. Banany. Banany. Mm. I chyba się skończyło. Gruszka i banany. Lecimy dalej. Jest cytryna i pomarańcza. Cytryny są tu trzy. Cytryna, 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 cytryna. Dobra. Tu pomarańcza. <clears throat> Tu kolejna i tu. O, dobra. Fajnie. Kokos i figi. Co tak brzydko drapie? Kokos i figi. To od razu zdrapiemy wszystko jak leci. Kokos, figi. W dół polecimy. I tyle? Tyle. Czyli nam brakuje jeszcze winogronu. Ok, lecimy dalej. Arbuz i melon. Tu mamy melon. Tu jeszcze ta rozgwiazda. <laughs> Jeszcze brakuje rozgwiazdy. E, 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 arbuz na samym dole. On to się zazwyczaj tak kryje. Najczęściej na dole. Al, al, arbuz. Chyba tyle. I dwa ostatnie. Borówka. Dobra. Machniemy bo, borówkę. I zobaczymy, czy coś owocki oddadzą. Borówka. I borówka. I ostatnie. Awokado. Czyli nic to nam nie da wprawdzie, ale, ale jeszcze, a tu, ale jeszcze sobie skreślimy.
I co? I owocki, tym razem owocki puste. Różne, różniaste. Ok, to nic. Krzyżówka nam za to ładnie oddała. I zobaczymy teraz gwóźdź pro-, programu, czyli kalendarz świąteczny. E, I z numerem dwudziestym i lecimy. Od początku. Uuu, łyżwy. Za trzysta. No to na bogato takie łyżwy. <laughs> Dalej. Świeca za dwieście tysięcy. Ok. Dalej lecimy. Renifer za dziesięć tysięcy. Muszę jakoś tak delikatniej zdrapywać, a nie tak sanie to mogę zdrapać po całości. tysiąc. Kolejny mamy. Jaki ładny skrzat. Ojej. Za dwieście. Dalej lecimy z szóstką. Szóstka to skarpeta za stówę. Siódemka piernik. Stuwa. Pani jak mi dawała te losy, bo powiedziała, że nie, nie otworzy specjalnie dla mnie paczki nowej, tylko i wyłącznie może mi sprzedać te powyżej dwudziestu. Kominek za pięćdziesiąt. To powiedziała, proszę się nie martwić, na pewno w tych będzie wygrana, więc na to liczę. Stroik za dziesięć. I teraz co? Dzwonek za sto pięćdziesiąt. Aniołek. Anioł też sto pięćdziesiąt. Jeszcze nam zostało. Uuu, bęben. Bęben dycha. O, ciuchcia za dychę. Ładna ciuchcia. Ale ja się tak zachwycam wszystkim. Lizak za dwadzieścia. Pod piętnastką mamy choinkę. A choinka będzie za pięćdziesiąt. Szesnastka to trąbka. Tysiąc. Siedemnastka. Mamy gwiazdkę, czyli mamy wygraną. <laughs> Mamy wygraną, fajnie. Czyli jednak pani się nie myliła. Czapka za dwieście tysięcy. Zobaczymy, co będzie pod gwiazdką, pod siedemnastką. I szyszka za trzysta. Dalej pod dwudziestką mamy sople.
Ona za dwadzieścia. dwadzieścia jeden i, i rękawica. A zimno to należy nosić. Kartka za sto pięćdziesiąt, dwadzieścia trzy to bałwanek. Za trzysta. Wiem, że wiele osób miało dość sporo y, tych gwiazdek tutaj. Więc zobaczymy. Ale u nas tylko jedna gwiazdka i tysiąc. Zobaczymy jeszcze, jak tutaj wychodzi w dwudziestce piątce. Czyli tak. sto pięćdziesiąt, dziesięć, tysiąc. Musimy znaleźć trzy takie same. sto pięćdziesiąt, tysiąc i, i dziesięć, czyli są po dwa. Widziałam tylko u jednej osoby, że tutaj było dziesięć, czyli tak naprawdę dziesięć, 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 więc wygrane. A tu szukamy pięknego Mikołaja, a mamy konika za stówę. Dobra, to ile ta nasza gwiazdka pod... Gdzie ona jest? Widzicie wy ją? Pod siedemnastką. O tu. Pod siedemnastką. Ile jest warta? Tam, tam, tam. Wow! trzydzieści! Uch! Ale odjazd. Naprawdę. To jakie są te kontrolne? Jakie są kontrolne w ogóle? R, R i gdzieś no musi być R. Ale wow. Wow, trzydzieści. Dobra. Czyli nie, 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 nieźle dzisiaj wyszło. Naprawdę. Prócz owocowej eksplozji, trochę Was oddalę może jednak. Prócz owocowej eksplozji, która nic nam nie dała, to tak, krzyżówka nam dała dwadzieścia <laughs> cztery i cztery słówka w, w tej pomarańczowej, a świąteczny kalendarz z numerem dwadzieścia i pod siedemnastką gwiazdka jest za trzydzieści złotych. Czyli mamy taki pięćdziesiąt na plus, a wkładu mamy dwadzieścia trzy, a pięćdziesiąt mamy na plusie. <laughs> Fajnie. Dobra, cieszę się. Do zobaczenia w kolejnym drapaniu. Podoba mi się, oby kolejne też tak dawały. Dobra, trzymajcie się i dawajcie znać w komentarzu, ile najwięcej wygrywacie w zdrapkach, bo to zawsze cieszy i życzę Wam jak największych wygranych. Trzymajcie się, pa pa!